Kurwa, co?
Dzień dobry. E, wczoraj wstawiłam film na TikTok, ale niestety TikTok mnie wyciszył. Robię następny, żeby TikTokowcy nie byli poszkodowani, tylko Facebookowcy oglądają i Instagramowcy. E, a więc zaczynamy. Bukiecik będzie się składał ze słonecznika, czosnek, szarłat, tawułka, mały czosnek, gałązeczka zatrwianu, goździk, liście aspidistii. Zaczynamy. Stworzyłyśmy sobie tutaj taką, taką, taką tam podstawę. Stworzyliśmy kłosa ze słomy, znaczy Basia cały czas stworzyła, ja tak cały czas mówię, że stworzyłyśmy razem, ja jej klaskałam, wiwatowałam. I okej, zaczynamy. Mm, zawiążę sobie tutaj, bo chcę właściwie pokazać Wam jeszcze tą aspidistię. Mam już ją powywijaną, ale dla zobrazowania wywiniemy sobie jeszcze jedną, żeby Wam pokazać. Aspidistia wygląda tak. I zawijamy ją sobie. Za... <laughs> Nie ma Basia dalej. Jezus, w jakich my warunkach pracujemy. Stoi się chichra. Tak zawijamy e, aspidistię. Zrobiłem sobie lakierem, bo są no, z brzydkie liście, takie ubrudzone. Lecimy z tematem, bo nie chcemy wycinać. Aspidistię włożę sobie tutaj do środeczka, co mi e, pozwoli zakleić już tą dziurkę. I słonecznik będzie mi ładnie siedział, a aspidistia jest liściem dekoracyjnym i to wywinięcie też spowoduje, że bukiet będzie bardzo fajny, ciekawy. Dziękuję, Barbaro.
Proszę bardzo.
Dobra. Muszę mieć, Basia, jakiś normalny sekator, żeby nie było wstydu na filmie, wiesz? Weź coś zorganizuj tam z szafy. Ok, umieściłam sobie aspidistię w środeczku. Umieszczam słonecznik. Słonecznik chcę tutaj w dole. I lecimy z górą teraz. Z górą, z tyłem. Będziemy słonecznika ozdabiali tutaj z tyłu. Ale ja sobie go przekręcę. Tak. Damy zatrwianu. Co tam się dzieje z przodu? Całkiem coś się wydziało. Tawułka. Tutaj znaleźć dziureczkę, żeby to umieścić. Czekajcie, czekajcie. Dam ją sobie tutaj na wprost. Dobra. Mamy jeszcze słonecznik, yy, przepraszam, <laughs> goździk gałązkowy.
Mhm. Tak wygląda bukiet. Troszkę dam wyżej goździka, troszkę czosnek, niżej damy zatrwian. O, proszę. Słonecznik troszkę do góry. Myślę, że tutaj interpretacja należy do Was. Niech sobie go każdy złoży jak chce. Myślę, że będzie i tak bardzo fajnie wyglądało. Jest y, nowy sekator. Porządna firma, to muszą być nowe sekatory pokitrane. Umieścimy sobie jeszcze tego szarłata. Tutaj sobie go powiesimy tak. <laughs> Tutaj się tworzą bukieciki do kościoła, proszę bardzo. Myślę, że jeden starczy, bo to ma być taki bukiecik niedrogi, a taki wiecie, wow, żeby zrobił. Zwiążę to sobie, żeby mi nic nie obsunęło się już w dole. Mamy trzy pięćdziesiąt jeden, super, zmieścimy się w czasie. Basiu, ja Cię poproszę o coś, bo ja się nie przygotowałam. Słomę przecież muszę mieć do owinięcia. Dziękuję bardzo. O, mamy tu. Patrz, ta się nie nachodzi się. A krokomierz założyła. Wykończę go sobie, słuchajcie, trzciną. Aspidistrią chyba sobie też wykończę, więc poproszę Basię, żeby szybko... A nie, mam Basiu, przepraszam, już cię, już cię nie ten, już cię nie, nie nagabuję. Rozkładam sobie trzcinę. Powiem szczerze, jak mi się podoba, jak mi się ułoży. Ona bardzo fajnie wygląda, jak nawet się tak nadpęka troszkę. Chociaż to nie widać tego pęknięcia, tylko ona jest tak fajnie zgięta. Jaki mamy czas? Super. Takie coś nam się już tworzy. Taki troszkę bałagan artystyczny. Jak zwał, jak zwał, nie? Może być, nie pamiętam. O. Teraz tak. Proszę bardzo. Jest bardzo ciekawy, nie ma zbyt dużo elementów, jest po jednym, co prawda, kwiatku, ale to tak bardzo fajnie współgra ze sobą. Przynajmniej ja tak uważam. <laughs> To ty, Basia?
Tak, też.
Też. Okej. Dobra. Wygląda tak. Ja zakończę sobie tutaj aspidistrią, żeby tutaj sobie zakryć te... Ja mam taką obsesję. Ja lubię zakryć te gałęzie. No ja nie wiem, tak mam. Dobra. Potrzebuję jeszcze jednego, Basia. Dałabyś mi? Poczekamy. Obetnę sobie tutaj. Chociaż nie, zostawimy je. Dołożymy sobie jeszcze, żeby nie było. Dołożymy sobie trzciny, powyginamy, żeby była piękna rączka. O, dziękuję Ci bardzo.
Proszę bardzo.
Powyginamy.
Ostatnią wkładam sobie tutaj do tyłu, żeby to zakryć. Nie będzie żadnych papierów, niczego ozdobnego. Będzie naturalnie całkowicie zawiązany, zakończony. Zostawiam sobie również trzcinę. I teraz najfajniejsze, jak dla mnie, o Baśka, musimy to zwinąć jeszcze raz, wiesz? Ja tak czułam, jak wkładałam, że jest słabi, yy, nie złapał. Widzicie, to się zawsze, zawsze w trakcie coś tam się wydarzyć może. No to jest wiadoma sprawa. Muszę go związać z przodu, bo docelowo chcę z przodu, żeby sobie to tak fajnie dyndało. Czasowo się zmieściliśmy, mamy jeszcze trzy minuty. Ok, nie muszę nic wycinać. Dobra. Ja zrobiłam zwykły sypa, sypełek, supełek. Zwał jak zwał. <laughs> Ok. No i tak. Tak wygląda bukiecik. Elementy się nie powtarzają, ale jest bardzo, bardzo ciekawy. Do miłego zobaczenia. Zapomniałam wspomnieć. Zapraszam do obserwacji naszego profilu.